Siema, z tej strony MistOfHazmat, a dzisiaj przed wami Tall Tale Wild Rose, czyli ten taki troszeczkę Tall Tale miłosny, opowiadający historię pary, która jest na morzu. Tall Tale'a zaczynamy na Sanctuary Outpost u Madame Olive, czyli u Zakonu Dusz. Oczywiście dostajemy dziennik. Na stronie 15 macie dokładnie napisane, gdzie musicie popłynąć. Są trzy kombinacje. Ja w tym wypadku miałem Sandy Shallows. Udajemy się tam i dokładnie robimy to, co jest napisane w dzienniku, czyli kopiemy sobie przy najbardziej wysuniętych na północ skałach. Wykopujemy skrzynkę. W tej skrzynce znajdują się notatki, które odblokowują nam jakby <clears throat> dalszą część dziennika. No i teraz się pojawiają największe schody, no bo to jest jakby najwięcej tutaj w tym Tall Tale'u rzeczy, czyli po prostu różne możliwości. Mieliśmy tam plan doskonały i to było na Sailor's Bounty. I tutaj jakby po prostu sobie zapauzujcie, jeżeli czegoś potrzebujecie. Jest to jakby najpierw macie obrazek z gry, a potem macie wyspę, na którą się musicie udać, dokładnie gdzie musicie wykopać. Będziecie mieli dwie opcje do zrobienia, bo jedna to jest jakby music box, czyli taka pozytywka, a drugie to są przyprawy. I jeżeli będziecie mieli w dzienniku dwie wasze jakby możliwości tego. Jak dopłyniecie na te wyspy, to wykopcie, następnie udajcie się z powrotem na Sanctuary Outpost i Madame Olive przerobi wam te dwie pamiątki jakby, przerobi wam na taki kompas. Tym kompasem musimy też do dwóch miejsc popłynąć. Najpierw płyniemy sobie na jedną wyspę i na tej wyspie będzie znajdował się jakby amulet, znaczy amulet, no nie wiem jak to nazwać, wisiorek, część wisiorka, część amuletu Rose. I wtedy wam się odblokuje drugi jakby kompas, ale pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą ten wisiorek. I na drugim będziecie mieli już wisiorek Rook, tak się chyba nazywa ta postać. I jakby ją będziecie musieli już pokonać. Ona jest jak, nie wiem, kapitan szkieletów jakiś. Padnie, myślę, że spokojnie na 10 daszy z miecza. Także nie musicie się tam specjalnie przejmować. I też pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą ten wisiorek. I to właściwie w tym Tall Tale'u jest wszystko. Pamiętajcie, że jeżeli standardowo jak będziecie mieli te dwa wisiorki, musicie sobie je zabrać i odwieźć do Sanctuary Outpost, do Madame Olive. I ona będzie tam długo gadać, także możecie już popłynąć robić coś innego, tylko pamiętajcie, żeby z gry nie wychodzić i wtedy wam się ten Tall Tale już zaliczy. Tak jak zawsze, na końcu standardowo będą dzienniki, bo są one w sumie pewnie dla was najciekawszą częścią tego, bo jest to najmniej dostępne w grze, jakby inne rzeczy są w sumie w dziennikach zwykle opisane. Więc tak, standardowo 5 dzienników. Pierwszy dziennik znajduje się na Sailor's Bounty i na jednej z tych wysepek jakby. No popatrzcie sobie na mapę, to akurat myślę spokojnie dacie radę. Jakby bardziej po północnej stronie wyspy, z tego co mi się wydaje. Tak bardziej, tak jak tutaj widać, North East. Druga wyspa to Lone Cove i to jest na środku, będziecie pewnie musieli chwilę pobiegać, ale na pewno dacie radę.
I to jest tak, no to mówię, to jest bezpośrednio, to jest pośrodku tej wyspy całej. Trzecia wyspa to Rapier Cay, tutaj nie będziecie mieli problemu, bo wyspa jest naprawdę mała. Czwarty dziennik znajduje się na Cannon Cove i on jest na tej takiej plaży przy tam jakby takim ognisku jakby rozbitków, nie wiem, jak to nazwać, piratów. I tutaj właśnie w beczce się znajduje ten dziennik. I ostatni dziennik znajduje się na Lagoon of Whisper, czyli w nowym położe, tam gdzie możemy sobie też kupić tatuaże. Jeżeli nikt z Was nigdy nie był na tej wyspie, polecam tam zajrzeć. I to by było w tym Tall Tale'u wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie na Twitcha, na Discorda. W razie jakichś pytań oczywiście możecie do mnie pisać, czy też właśnie na Discordzie. Także trzymajcie się i cześć, pa pa!